Bladość skóry, zmęczenie, wahania nastroju zwykle winimy za to przepracowanie lub dietę. Kto w takich momentach myśli, że ma niedobór witaminy B dwanaście? Wszyscy wiemy o roli witaminy C w organizmie lub witaminy A. Ale co robi witamina B dwanaście? Jako część kompleksu witamin z grupy B, czerwona witamina B dwanaście, kobalamina lub cyjanokobalamina są niezbędne dla zdrowia. Ze względu na swoje właściwości witamina B dwanaście znacząco przyczynia się do utrzymania silnej odporności. Jest niezbędna do optymalizacji procesów zachodzących w organizmie dorosłych i dzieci. Odgrywa ważną rolę w produkcji czerwonych krwinek, a także pomaga w normalnym funkcjonowaniu układu nerwowego. Istnieje kilka przyczyn niedoboru witaminy B dwanaście. Dzieje się tak, ponieważ nie spożywasz wystarczającej ilości pokarmów bogatych w witaminę B dwanaście lub ponieważ twój organizm nie wchłania jej prawidłowo. Choć brzmi to dziwnie, oba powody można wiązać z działaniami mającymi na celu poprawę zdrowia, dietą wegetariańską i odchudzaniem. Rośliny nie zawierają witaminy B dwanaście. Jedyne pokarmy, w których można ją znaleźć, to mięso, jaja, nabiał i inne produkty pochodzenia zwierzęcego. Dlatego jeśli rzadko występują w twojej diecie, możesz być zagrożona. Oto objawy, które mogą sprawić, że uwierzysz, że masz niedobór witaminy B dwanaście. Blada lub żółtawa skóra. Osoby z niedoborem witaminy B dwanaście są często blade lub mają lekko żółtawą skórę. Dzieje się tak, gdyż brak witaminy B dwanaście negatywnie wpływa na produkcję czerwonych krwinek. Witamina B dwanaście odgrywa bardzo ważną rolę w produkcji D N A, które jest niezbędne do tworzenia czerwonych krwinek. Bez tego proces budowania komórek jest niepełny i nie mogą one się dzielić. Zjawisko to powoduje pewien rodzaj anemii i charakteryzuje się bardzo niską produkcją czerwonych krwinek w szpiku kostnym. Słabość i zmęczenie występują, ponieważ organizm nie ma wystarczającej ilości witaminy B dwanaście do produkcji czerwonych krwinek, które przenoszą tlen w całym organizmie. W przypadku osób starszych jest to jeden z czynników powodujących pewien rodzaj anemii autoimmunologicznej. Uczucie gryzienia i mrowienia. Jest to poważny objaw długotrwałego niedoboru witaminy B dwanaście i skutkuje uszkodzeniem nerwów. Ten objaw może się wziąć z czasem, ponieważ witamina B dwanaście bierze udział w procesie metabolicznym w czasie spotkania gazowej substancji zwanej mieliną. Mielina gromadzi się wokół nerwów, chroniąc je i izolując. Bez witaminy B dwanaście mielina jest wytwarzana inaczej i układ nerwowy nie może wydajnie funkcjonować.
Umiejętność chodzenia. Z upływem czasu niedobór witaminy B dwanaście może wpłynąć na sposób poruszania się i chodzenia. Może nawet wpływać na koordynację ruchów i destabilizację. Objaw często występuje u osób starszych, ale nie zawsze. Zapalenie języka i owrzodzenie jamy ustnej. Jeśli cierpisz na tę chorobę, zmienia się kolor i kształt języka, staje się on bardziej czerwony i bardzo spuchnięty. Nie tylko jest to bardzo bolesne, zapalenie języka może również wpływać na zdolność jedzenia lub mówienia. Ponadto osoby cierpiące na niedobór witaminy B dwanaście mogą doświadczać innych problemów w jamie ustnej, takich jak owrzodzenia, mrowienie i swędzenie języka lub pieczenie w jamie ustnej. Upośledzenie wzroku. Innym objawem niedoboru witaminy B dwanaście jest niewyraźne widzenie. Ten niezwykły objaw może wystąpić, jeśli niedobór witaminy B dwanaście nie jest leczony. Jej niedobór wpływa na układ nerwowy, uszkadzając nerw wzrokowy. Zaburzenia widzenia można leczyć suplementami bogatymi w witaminę B dwanaście. Zmiana nastroju. Niski poziom witaminy B dwanaście jest powiązany z zaburzeniami czynności mózgu i nastroju, co może powodować depresję i demencję. W pierwszym przypadku można zastosować suplementy poprawiające nastrój. Jeśli podejrzewasz niedobór witaminy B dwanaście, spróbuj urozmaicać swoją dietę produktami pochodzenia zwierzęcego i napisz w komentarzach, co myślisz o diecie bogatej w mięso, jajka i nabiał.